Przetestujmy dubajską czekoladę. Kupiłam ją w Empiku za siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, to jest taka mniejsza porcja, waży ona trzydzieści gramów, jest też dostępna większa za trzydzieści złotych. Tak wygląda po rozpakowaniu, bardzo łatwo topi mi się w rękach. Jest dość gruba i bardzo ładnie pachnie tak kakaowo, trochę pistacjowo. No ale najważniejsze, spróbujmy. Tak wygląda czekolada po przegryzieniu, jak widać mamy dość sporo tego nadzienia. No i tak, czekolada mleczna według mnie jest bardzo dobrej jakości, jest słodka, w smaku bardzo przypomina mi czekoladę z Milki, którą bardzo lubię. Jest słodka, kakaowa, nie ma się do czego przyczepić. Natomiast nadzienie myślałam, że będzie bardziej takie gęste, jak takie pasty pistacjowe, które czasem można kupić w Biedronce. Ale nie, jest ono bardzo kremowe. W smaku to nadzienie trochę mnie zaskoczyło, bo ja jestem przyzwyczajona, że te nadzienie pistacjowe raczej mają smak takich świeższych pistacji, a tutaj mamy smak bardziej prażonych pistacji. Nie jest to taki smak, jak na przykład mamy w pączkach z Lidla, czy tych croissantach wszystkich. To jest troszeczkę inny smak. Jest to nadal naturalny smak pistacji, ale właśnie takiej bardziej prażonej, co wcale nie uważam za minus, bo jest naprawdę <laughs> bardzo dobre. Dodatkowo w nadzieniu mamy kawałki ciasta, którego nazwy nie potrafię wymówić, to jest kadaif, coś takiego. Ono nie ma jakiegoś szczególnego smaku, po prostu chrupie. Nie ma go też jakoś bardzo dużo w tym nadzieniu, po prostu dodaje takiej faktury całości. Podsumowując, uważam, że jest to bardzo dobra czekolada, zwłaszcza że możemy ją kupić w takiej mniejszej pojemności jak ja, za osiem złotych, no bo umówmy się, wydawać w ciemno trzydzieści złotych, no to nie każdemu się uśmiecha, na przykład nie mi. Więc jeżeli tak jak ja jesteście ciekawi smaku czekolady dubajskiej, a nie chcecie przepłacać, to szukajcie właśnie tej czekolady w Empiku. Ja polecam.